Cześć, przychodzę dzisiaj do Was z drugą częścią moich, mojego masywnego haula zakupowego, ale z second handu oraz vintage. I jeżeli nie widzieliście części pierwszej, a lubicie takie tematy, to zapraszam Was i odsyłam tutaj. I chcę Wam jeszcze powiedzieć na wstępie, że do moich rzeczy vintage'owych w sensie ubrań dołączył rower. Tutaj na niego zerkam, postaram się Wam zrobić później przebitkę, e, który jest z lat siedemdziesiątych, bardzo popularna marka. No i Łukasz mi do tego dokupił taki śliczny koszyczek i wygląda on przesłodko. Mam nadzieję, że będę mogła zrobić fajne foto z nim. No i teraz będę bardziej mobilna, będę, mam nadzieję, bardziej niezależna niż wcześniej, no bo po przyjeździe tutaj do Tampy to no, nie mamy dwóch samochodów, Łukasz ciągle używa jego, zresztą ja bym e, nie używała jego auta w życiu, więc wiecie, jak to jest. Wolę swoje, no. I jedziemy z koksem, jako pierwszy to taki zabawny kapelusz. Pewnie zauważyliście, że ja jestem fanką kapeluszy i nie boję się żadnych kapeluszy, nawet tych dziwnych. I ten jest o tyle fajny, że no, on jest <laughs> dosyć zabawny. Tylko dla odważnych w ogóle, patrzcie. I to jest w nim fajne, tylko zamienię sobie sznureczek najładniejszy, że można sobie go tak z tyłu przewiesić. I to jest ładna ozdoba, zwłaszcza <laughs> właśnie do zdjęć. Ja bardzo się kieruję też zdjęciami, bo jestem osobą wizualną, więc e, kocham, kocham to strasznie. To jest moja miłość w ogóle, fotografie. I powiem Wam, że dzisiaj zamówiłam jeszcze jeden kapelusz właśnie w stylu Georgii O'Keeffe. I on ma specyficzną nazwę, która teraz wypadła mi z głowy, ale już Wam tutaj zostawiam. Bardzo ciężko o ten rodzaj kapelusza i upolowałam. Jeden był ładniejszy w zasadzie na eBayu, ale był, był mi za duży, a ten mam nadzieję, że będzie mi pasował, bo raz kiedyś kupiłam kapelusz z eBaya i wyglądam w nim źle, bo nie zmierzyłam sobie też. Ten podobno ma siódemkę, ja mam pomiędzy siódemką a troszeczkę tam sześć i trochę, więc mam nadzieję, że będzie mi pasował. A jeżeli tak, to się już nie mogę doczekać, bo zawsze mi się marzyło właśnie ubieranie kapeluszy z chustą, tak jak Georgia. I tutaj jeszcze przy okazji Wam powiem, teraz mi się przypomniało, ostatnio mnie zaobserwowała dziewczyna, która robi takie kapelusze, że tyłek urywa właśnie w Polsce i ona ma przepiękne sesje zdjęciowe właśnie z kapeluszami w takim stylu vintage i ona też opowiadała, że to też stylistka, która się interesuje vintage, pomagała jej to dobierać i naprawdę polecam, zajrzyjcie sobie i zalajkujcie, dla takich małych firm to wiele znaczy, nawet to, że ktoś ich zafollowuje, to już, że, że hype, polecajcie, bo takie osoby warto polecać. Ja Wam tutaj ją um, pokazuję. I co jest też najsłodsze i co też przy okazji Wam opowiem, to to, że dowiedziałam się już od kilku osób, że oglądacie mnie razem z mamami, co jest dla mnie wielką W ogóle wielkim wyróżnieniem, że pokoleniowo oglądacie mnie. Tym bardziej powód do nieśmiałości, bo ja <laughs> zawsze powtarzam, że o ile mam dużą wiedzę i chciałabym tyle, to często warunki mi nie pozwalają na dokładnie to, co bym chciała, przez to się tak zawsze wkurzam, co nieraz widać na, właśnie na, na moich filmikach. No i też nie mam żadnej pomocy i tak dalej, i tak dalej. Zawsze jest coś, czego brakuje. No i przede wszystkim ja nie jestem też nauczycielem. Chciałabym Wam tę wiedzę przekazać w jak najlepszy sposób, też przystępny dla wszystkich, a ciągle się biję z myślami, czy to na pewno jest wystarczające. No i tutaj jak słucham takich wiadomości, że słuchacie mnie ze swoimi mamami i też grupa wiekowa jest różna, to ja Was tak wszystkich uwielbiam i tak to wiele dla mnie znaczy. I jest to dla mnie ogromne, przeogromne wyróżnienie, za co Wam z całego serca bardzo dziękuję. No i jedziemy dalej z koksem, bo oczywiście królowa dygresji to ja. Jeżeli kojarzycie mój filmik z Vogue'a z lat osiemdziesiątych, to była taka reklama, której mów, na której powiedziałam, że ta rzecz jest urocza i to zdjęcie jest urocze. I tu Wam pokażę, a jeżeli nie widzieliście tego filmiku, to odsyłam Was do niego. I zobaczyłam tą rzecz i po prostu mówię, nie ma. Ona jest tak kiczowata, ona jest tak infantylna, tak słodka, że ja ją po prostu wezmę. Tu nie sądzę, że to jest vintage, raczej to jest nowa rzecz, znaczy raczej na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, ale jest <laughs> przeurocza. Po prostu taka, no nie? I ona ma kieszonki i nie ukrywam, że być może ją sprzedam, a być może ją zostawię właśnie do latania po domu, jak to ja, zwariowana Agata. Mm, ale czy ona nie jest po prostu ekstra? I ja to widzę z Adidasami, żeby przełamać, i widzę właśnie z czapką z daszkiem, po prostu tak, i nawet z tym kapeluszem właśnie z tyłu. Następnie ta rzecz, która pewnie jak zobaczycie ją, to powiecie, o co w ogóle chodzi, czemu to kupiłaś, czemu to kupiłaś, a ja Wam powiem czemu, dlatego, że to jest tak śmieszne, że aż fajne. I ja Wam udowodnię to moją stylizacją, że można nawet coś takiego ograć w fajny sposób. Także tu wiele nie będę mówić, po prostu jeans vintage, e, śmieszny bardzo i <laughs> co tu dużo mówić, to, to wszystko. Po prostu śmieszna rzecz. Mówiąc o jeansowych kurtkach, to jest po prostu szał. E, to jest stricte na sklep, chociaż bardzo się bije z myślami, bo jakość tej kurtki jest mega. E, zobaczcie, tutaj musicie zobaczyć te wszystkie detale, bo to jest klucz w ogóle. Ja chcę Wam pokazać, ile człowiek włożył pracy w, w szycie tego, że tutaj są te zakładki, tu są marszczenia, tutaj jest y, przymarszczenie, to jest trudno w ogóle zrobić. Mm, tu nawet rękaw, że jest prze-, przecięty, no przecież to nie było potrzebne teoretycznie, tak? Ale wszystko się rozchodzi o design. E, tu przy kieszeniach skórka, tu zapinka, e, tu znowu kolejne Przecięcie. To jeszcze nic, nawet że się starali z przodu, to i starali się z tyłu, że tu jest ten trójkąt, znowu jest zaszewka, znowu są przeszycia, tu na dole jest to i te, i te zaczaski. I zobaczcie, że widzicie, to jest takie trochę podstarzałe i przefarbowane, ale to jest urok właśnie. Jeżeli się ubieracie w taki styl rockowy, to wręcz to jest pożądane, żeby te kurtki, one były naprawdę znoszone. To jest tak jak z t-shirtami. T-shirty vintage dlatego są takie cenne też, bo są między innymi właśnie sprane. One mają wyglądać na takie podstarzałe, co często przecież firmy stosują i nam drą dżinsy, imitują na stare, tak? A to jest oryginalne. I ta kurtka, z tego względu, że ona nie jest elegancka, to ona jak najbardziej może być zniszczona, ale w taki dobry sposób, że to nie są jakieś turbo zniszczenia, tylko to nadaje uroku. Ja Wam powiem też, że ja tą kurtkę po prostu wyprałam, pomimo że ona ma skórzane elementy, jest ok, tak jak mówię, to być może tak nie powinno być, ale ta kurtka, ona ma naprawdę urok, ona jest bardzo, bardzo fajna. Jeżeli obserwujecie mój Instagram, to widzieliście taki, takie urywki dawałam z Whitney Houston i w ogóle teraz będę miała taką serię, co jakiś czas daję um, taką, takie zdjęcia właśnie, Flashback Closet to się nazywa i jest inspirowana tylko artystami, ale nie tylko malarzami, ale też muzykami i tak dalej. I dzisiaj będę miała właśnie, już pewnie jak to, tego słuchacie, to już było, Georgia O'Keeffe, ale już miałam też Keith Richards i miałam Picasso i tak dalej. I, ale też między innymi była wcześniej Whitney Houston i ona miała takie wielkie kolczyki, takie ala tak jak, jak takie nauszniki. I nie uwierzycie, że na drugi dzień, jak byłam w, w, właśnie w second handzie, to znalazłam bardzo podobne, przepiękne kolczyki właśnie z lat osiemdziesiątych. Patrzcie, jakie ładne. I one ekstra się prezentują, bo one są takie duże na całe ucho. Któż by inny jak nie Liz Claiborne, sukienka, która z pozoru wygląda bardzo normalnie, ale po nałożeniu to jest po prostu sztos, bo tu jest taki właśnie nietoperzowy rękaw, się go lekko podciąga i co najlepsze do tego są właśnie dwie, dwie rzeczy, czyli pasek i taka, taka szarfa, którą można ubierać jak się chce luźniej tu przy pasie, a którą można również założyć właśnie na szyję lub zrobić sobie kokardkę na, na włosach i do tego nałożyć ten pasek, więc to jest ekstra. Oczywiście bonusik musi być, czyli kieszonki, co wszystkie tygryski kochają najbardziej. Niby takie nic, ale to zaraz się chce bardziej tę sukienkę, co nie? Przynajmniej ja tak mam. No i z czym będę nosiła? Oczywiście z wielgachnymi kozakami. Mam dwie pary takich, które myślę, żeby do tego kompletnie pasowały i to jest chyba najlepsza opcja, bo ewentualnie z takimi sandałkami, jak mam, jak Wam pokazywałam, bo są jedyne w zasadzie sandały na wysokim obcasie, które mam, to do nich też by to, do tej sukienki też by to pasowało. Teraz tutaj widzę, że troszkę jest um, Przefarba-, przefarbowana, ale to jest akurat przy pasku, więc tego w ogóle nie widać. I, no i tyle na temat tej sukienki. Super spodnie skórzane, ale niestety nie przymierzałam ich w sklepie i po jak przyszłam do domu, to się okazało, że są mi za duże, więc one idą na sklep. Bardzo dobre, dobrze uszanowane, jedyne co mają jakieś takie maleńkie niedoskonałości, bo tu skóra to wiadomo, ale to jest takie miękkie, że ja w ogóle nie rozumiem tego, tej miękkości, to jest turbo. No i vintage są, więc ratujemy. Tyle na temat tych spodni, one niestety pójdą na sklep. Deadstock, czyli coś, co wszyscy kolekcjonerzy vintage uwielbiają, czyli coś, co e, nigdy nie poszło, nie zostało sprzedane i jest dalej z metką, pomimo że jest vintage. Przepiękny, skórzany pasek z motywem konia, coś cudownego. No i ciągle się biję z myślami, prawdopodobnie dam na sklep, on kosztował trochę, więc um, no, ale um, trochę się obawiam, że jak zrobię dziurkę, to zniszczę go, bo to jest M K mimo wszystko, a ja lubię nosić w talii, więc to byłoby, musiałabym po prostu go trochę zniszczyć, musiałabym dodać tutaj ekstra dziurkę, więc prawdopodobnie pójdzie na, na sklep, ale zobaczcie, jakie piękne, jakie to jest, jaki to jest kunszt w ogóle całe to, jaka to jest jakość. Jak macie taki dodatek, który ma, je, krzyczy jakość, i nie musi być oczywiście z logo, zaznaczam, że tam jest, wiecie, C C albo Yves Saint Laurent albo coś, tylko jeżeli to widać, jak jest jakość, to to dodaje do wszystkiego i wtedy nawet możecie mieć zwykłą, przeciętną koszulę, do tego taki pasek i jesteście boginiami. No i na koniec, na sklep, tylko dlatego, że kompletnie nie mam gdzie w tym iść, ale to jest dzieło sztuki, uważam. Bardzo kunsztownie wykonane. Zaledwie kilka małych takich, e, tych bic tak zwanych jest gdzieś, gdzieniegdzie być może, nawet nie, nawet nie widać, tak szczerze nie wiem. Mm, jeżeli są jakieś uszkodzenia, to minimalne. Oczywiście deadstock, czyli patrzcie, jeszcze z metką, ale patrzcie, jakie dzieło sztuki, jak to jest, jak to jest pięknie dobrane. I ja to widzę z biker shorts i z, z takimi ciężkimi buciorami, nawet jako przełamanie, lub ze szpileczkami na, na, na Sylwestra. Jedyne co przymierzałam, i te pufy są dosyć duże, te poduchy, i trzeba by je wypruć, ale na sp-, ja to chcę na sprzedaż, więc tego nie zrobię. E, chociaż nawet rzeczywiście te poduchy też mogłyby nadać fajnego kształtu, bo tutaj są te ozdoby i przez to, że, że one tutaj idą, no to warto, żeby to zostawić, żeby zachować te, te poduchy, bo one wtedy nadają formy tem, temu projektowi kunsztownemu. Y, ona jest niezapięta, ale zobaczcie, zobaczcie jakie szczegóły. Nieźle, co? Także taka turbo koszula naprawdę jest turbo, przynajmniej moim zdaniem. I już naprawdę na koniec, nie wiem co mnie podkusiło, ale kupiłam taki naszyjnik. Czy pójdzie na sklep, czy nie, tego też nie wiem, bo mi się bardzo podoba. E, jedyne co mi się tak średnio podoba, że są te perły w tym, no ale co zrobić. I co jest dziwnego, to ten słonik, on ma, tu jest taki słonik.
I on jest w ogóle otwierany na jakieś narkotyki? Na tabletkę. Także mam nadzieję, że ten haul Wam się spodobał. Koniecznie mi dajcie znać, co Wam się spodobało najbardziej. E, czy też w ogóle, mm, jakie są Wasze łupy. Dzielmy się i nie zapomnijmy o moim hashtagu vintagizeit, jeżeli macie coś, co ubrałyście. Tutaj jest bez oceniania, tu nikt Was nie będzie oceniał. Jeżeli ktoś Was oceni, to znaczy, że jest burakiem i jak jest niegrzeczny, to jest jeszcze większym burakiem. E, to jest bardziej dla zabawy i dla inspiracji.
Żenia, chodź.
Mąż już przyszedł, więc ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się ciepło i nie zapomnijcie, bądźcie misi dla siebie, dla innych oraz dla naszej planety Ziemi. Pa!